Siema z tej strony, Siema z tej strony, jarz111, zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a, ze mną jest A8.
Proszę. Dzień dobry, zostawcie lajka i subskrypcję. I dzwoneczek.
I dokładnie. I dzisiaj zagramy sobie pary. Daj gotowość.
Dobra. Dobra.
Wiecie, co się dzieje?
Ej.
A8. O jacie, gdzie ja jestem? Miałem grać duo za 8. A8, A8, gdzie jesteś? A8! <laughs> Nie ma go. Co ja mam? Mam jakąś broń i 20 zł. 20 zł mam. Dobra. Postaram się wyjść z tego jakoś. O, jakoś wskoczyłem, kucnę. I dobra, wyszłem. Jakaś woda, to jest, ale zimno. Ja pójdę w tą stronę. Co to tam jest jakieś dziwne rzeczy. Jestem w krzaku. Może nikogo tutaj nie będzie. To jakieś boisko. A tam kto to jest?
Banana, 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 o, banana.
Kto to jest? Dzień dobry. Dzień dobry. Kim jesteś?
Witam, I am the king of bananas.
Jesteś królem bananów?
Yes, I am the king bananas.
Oki. Gdzie?
Ty być ty banana człowiek, ten, który tu przypłynąć, znaczy nie przypłynąć, tylko którego zaciągnąć na tą wyspę.
Tak. Chyba.
Czekać, czy ty być w tamtym statku? Banana?
Chyba tak.
Człowiek? To jak tak tam być, to ty być zaciągnięty na tą wyspę. Witaj w bananowym raju, banana. Człowiek.
Fajny on, ale jak nie mogę wrócić do domu?
Święte, święte drzewo daje nam bananki małe, które rosną i sobie mogą grać w piłkę. Banana. W wielkim bananowym drzewie banana jest kryształ nieśmiertelności, który daje bananom młodość. Przyniosę tutaj jeden.
Dobra, poczekam. No dobra, ja się stąd zwijam. Co ja tutaj będę robić w ogóle?
Co oni tam? Oni tam lamę jedzą. Ja cię... Spytam się go, czy on, czy kto zjadł tą lamę, się spytam, może mi odpowie.
Banana.
A mam pytanie.
Banana, ten klejnot. A, klejnot nie działa, banana.
Co to jest?
Klejnot młodości, banana, człowiec. To jest myszo-jeleń, człowiec.
Wy go zjedliście?
Nie lama. Człowiec, tylko to my dajemy też zwierzętom człowiec zjeść. My tylko jemy myszojelenie czasami, my ich nie jeść bardzo często. My zjeść, bo my głodni być, bo my nie mać jedzenia, bo my mieć pokój z łybami i my nie jeść łyby, tylko na rybki. Bo na rybki bananać to być zwykłe rybki, które nie należą do grona łyby. To są zdrajcy łyby. Człowiec.
A podnieść ten klejnot?
Człowiec, nie podnoś lepiej, bo to jest kryształ młodości. Nie wiem, człowiek, co się stanie tobie, jak to podniesiesz.
No dobrze, to odejdę lepiej od tego.
Człowiec, chodź, oprowadzę cię po tej wyspie. Znaczy po wyspach.
On jest jakiś dziwny.
Człowiec, chodź. Człowiek, ja to słyszeć.
O nie, zostawić mnie! Ja nic złego nie zrobiłem.
Dobra, człowiec, chodź. Chodź. Człowiec, banana. Najpierw cię oprowadzę po wyspać, bananać, krabioć. Bo to jest krabia wyspa, banana. W kształcie kraba. Człowiec, nie wyciągać karabinu. Znaczy tam pistolet, czy co tam. O, tu mieszkać banana Henryk.
A nie, ja nic nie mam, nic nie mam. Czyli kto to?
No, Henryk Bananać.
Aha.
Tu w tej bombie rozbrojonej. Ludzie ci nam pomóc rozbroić. Tam latające myszojelenie są. Uwagać.
Faktycznie. To drzewo zniknęło.
Człowiek, chodź.
Skąd banan mieć iPhone'a?
Bo człowiek mi dać. Nie ty, człowiek.
Jaki nie...
To jest raj dla ludzioć.
Który?
Jak dobrze słyszeć. Bo ludzie bardzo lubią takie fajne krajobrazy.
Mhm.
Banana delfin.
Oła! Mogę się pokąpać?
Proszę, czysta woda. To bananowa woda.
Juhu! Ale fajnie, dobra, umyty jestem już.
Człowiek, tam są wyspy przeznaczone do użytku banana. Tam banany robią domy i nie tylko.
Mhm.
Wioski też bananać.
A mogę jakoś wrócić do domu?
Człowiek. Tak, ale nie teraz. Najpierw cię oprowadzić po niezwykłym świecie banana i nauczyć cię niektórych rzeczy, na przykład języka banana. Proszę, człowiek, weź balony.
Co to jest?
Balony. Dużo powietrza mieć, człowiek. Chodź tędy. Tu być kątek odpoczynku dla bananać.
Mhm.
Tam być skażony tereno ognio. Nie wiem, jak to się mówić po człowiecu.
Mhm.
Chodźmy, lecimy dalej. Człowiek, my tu zbudować wielkie maszyny, które człowiecy nigdy by nie zbudowali, bo nas człowiecy tak poduczyli, że my sami ogarnęliśmy intelekt. Tu być wyspa banana króla, to być moja wyspa. Tu być oswojony myszojeleć. Siadasz tu i lecisz. Ale myszojeleń sobie teraz odpoczywa.
Mhm.
Tu jest mi toaleta. Banana. O jest. A tu być mój dom. Banana, chodź, lecimy dalej. Chodź, banana.
Gdzie lecieć? Gdzie mam polecieć?
Za mną, banana. Człowiek.
Królu banana.
Za mną.
Dobrze.
Tu być wyspa T-Rexa.
Tak ciężko mi się trochę lata, królu bananie.
A gdzie ty być?
Obok!
Gdzie tam być?
Królu bananie.
Niech banana sobie wyląduje na tej wyspie, gdzie ja. Tu bananać. Możesz podziwiać stąd wielkie krajobrazy bananowej wyspy.
Mhm.
I możesz tutaj odpocząć. To jest wakaczo banan. Nie wiem, jak to się mówi po człowiecu.
Mhm.
Banana człowiec.
Odkryliśmy intelekt, którego człowiecy nie umieli ogarnąć. Człowiecy są czasami niemądrzy, co robią. Bo my zrobić nawet maszynę, która wyczuwa energię wyrwy. Człowiek.
A gdzie jest koniec oprowadzki? Królu bananie?
Tu jest. Tu bananać.
Ja lecę tutaj. Królu bananie.
Dobrze, człowiek. To być koniec oprowadzki. Tu być meteoryt, który tu walnąć 5 godzin temu.
Serio?
Tak. My tu już pozbieraliśmy jego próbki. Te próbki są niestabilne. Można tak zrobić.
Twój youtuber jeszcze gra? Twój kolega?
I pam. Widzisz?
Można tutaj zjeść.
Banana się chowa pod ziemię na chwilę.
Co ja zjadłem? Co ja zjadłem? Ej, ten banan jest dziwny chyba.
Nic człowiekowi się nie stanie. To nie ma skutków ubocznych ta maszyna.
Dobrze, dobrze, na chwilę odejdę.
Nie ma skutków.
Ale ten król banan jest jakiś dziwny, we. O, już jestem królu bananie.
Ja wiem, słyszałem to, co ty powiedzieć, ale się nie martwić się. Człowiek, chodź tędy, pójdziemy. Wyjdziesz z tej wyspy, bo chciałeś uciec z tej wyspy niedawno, co? Ale idziemy cię zaprowadzić do tego, co tam ty chciałeś. My lecieć na dół, człowiek. Człowiek, chodź tutaj.
Mam broń, królu bananie.
Tu.
Dostałem ją.
Dobrze. Dobrze, człowiek. Teraz tutaj. Tu być maszyna, którą my stworzyć, by znaleźć energię wyrw i kostki. Tam czy jakoś tak. Nie pamiętam, czy dobrze powiedziałem. Banana. Tu być droga ucieczki z tej wyspy. Tu, jak pan widzi, ludzie ustawili znaczek, że tu jest wyspa.
Nie wiem, gdzie jesteś, królu bananie.
A tutaj, tu jestem.
O, dzięki.
My nie być... My mieć bronię. My mieć auta. My mieć znaki. My mieć lodzi bananowe, człowiek. Chcesz jednego darmowy.
Nie, nie mam chęci.
Jeden darmowy, ale to jest jeden najlepszy lód darmowy.
Chciałbym, ale nie chcę.
To jest z siorbem, to jest z zdrowiem i to jest z energią z kokoskału.
No to mogę wziąć jednego.
Dobrze.
Nie dostałem.
A tu za tym jest... A to oni chyba jeszcze dzisiaj nie dają. Tutaj jest droga ucieczki twoja, człowiek.
Czyli mogę tym uciec?
Tak. Tylko banana... Tylko że ja cię muszę tylko tutaj włożyć do tego i cię tutaj zawieźć, bo ty nie umiesz na przykład tym jeździć na przykład. To chodź. Chodzimy. Teraz twoja kolej.
Jak ty tam wszedłeś? Królu bananie.
No otwórz klapę.
Nie mogę otworzyć.
Otwórz klapę. Możesz na pewno.
Nie mogę, naprawdę.
No to otwórz no. Pociągnij.
No staram się.
Pociągnij.
Nie mam siły.
No dobra. Masz. Otworzyłem ci. Wejdziesz czy nie?
Nie mogę.
Z królem banankiem.
Jesteśmy. To była pierwsza część Wyspy Banana. W następnym odcinku znajdziemy A8.
Tak. I bye bye.